Siemano, mamy czwartek i mamy Postal. Więc lecimy. Przypomnę sobie, jak w to się grało. Jest tak, napalm, krotchy, zdobyć mięcho i zapłacić mandat. Tutaj mamy gazetę oczywiście.
O, Kroci ma swój dzień. Dlaczego zdaje mi się, że O, Kroci ma swój dzień. Dlaczego zdaje mi się, że burmistrz ma udziały w fabryce zabawek?
Muszę trochę przyciszyć.
Pewnie po prostu jestem zblazowany i cyniczny.
Z gazety wiemy, kim jest Krochi. Burmistrz. Dobra. Lecimy wykonywać misję. Nie chciałbym, żeby to długo jakoś trwało, ale te odcinki i tak będą długie. Jak będzie za długie, po prostu podzielę na pół i będzie jedna część w jednym klipie, druga w drugim. Lecimy sobie tędy. Tak. Gdzie dojdziemy, tam dojdziemy. Tutaj jakaś aktualizacja była ogólnie, usunęło mi spolszczenie, dlatego długo nic nie wstawiałem, zanim się zebrałem na to, żeby to spolszczenie z powrotem wgrać, to trochę mi minęło. Oczywiście wróciłem do punktu wyjścia, ale dobra, tędy pójdę na policję. Tam będzie prawdopodobnie mandat do opłacenia. Z tą mapą zawsze miałem problem i zawsze chodziłem w kółko, nie wiedziałem, co się dzieje. Najlepsze to są te oznaczenia, które są po drodze, ale ja nigdy nie zwracam na nie uwagi. No już tak jest. Niestety. Idziemy zobaczyć śmieszny mandat. To są nasi przeciwnicy. Trzeba ich chyba jak najszybciej zlikwidować.
Watch it.
A? Kij dobry jest. Następny. Się skitram. Ale nie goni mnie.
Pełno broni. I komisariat.
Cześć.
Dzień dobry, przyszedłem zapłacić mandat.
Przykro mi, ale masz za mało kasy. W mordę.
Trzeba iść zdobyć pieniądze. Najpierw im zbędzimy to, co mają.
He!
Idź tam.
Dostrzeżono podejrzanego. Natychmiast podejrzany w zasięgu wzroku.
Biorę to. Spadam zdobyć kasę. Trzeba iść kogoś stłuc. Niestety przeliczyłem się. Pójdę do hotelu, tam na pewno ktoś... Chyba hotel jest. Nie miał nic. Niestety był pusty przed wypłatą. Radar. Dobra, trzeba szukać dalej.
Bez dwóch zdań.
Z apteczka.
Potrzebuję tego więcej.
Dwie są, ale mam full zdrowia. Same biedoki. Ten jakiś sportowy, czapeczka wpierdolka. O. Ten zanim się ruszy, to mam ten młot. Jest też nie do wyruchania. Ta to powinna mieć siano. Miała i to nawet zarobiona była po pachy. Dobra, już mi chyba starczy. O, alaszki.
Au, mój klawikord!
Imprezka tu jakaś była, nie zaprosili mnie. Jest ta wupa. Przestali mnie gonić. Poszło w niepamięć. Gdzieś apteczki były właśnie.
Już mi lepiej.
Teraz trzeba iść na komisariat. Może ta będzie miała coś. Nie ma siana. Zadzwoń do bociana. Teraz już powinno starczyć.
Dzień dobry.
Cześć.
Heja. I niech to będzie dla pana nauczka, panie koleś.
Żyję po to, by dopłacać do funduszu emerytalnego drogówki.
Proszę się nauczyć jeździć.
No to był mandat za jazdę. Całkiem dużo skasowali. 300 chyba poszły. Nic ciekawego nie ma. Ciekawe, czy to się odnawia, nie. Dobra, walić ich. Trzeba lecieć po mięso. Miecho. Chyba najbliżej będzie. Tak, tutaj w lewo i pyk i dalej nie pamiętam, ale trudno. Cały czas przed siebie na pewno gdzieś się dojdzie. Tędy sobie płynę. Kurde, pies walony w dupsko. Czekaj, ja sobie ich ominę. Gdzie jest ten pies walony w dupsko? Chodź tu. Kurde, wyczaiło mnie. Wyczaili mnie stąd. Stąd. Trzeba ich rozdupczyć, no nie ma bata.
Wow, te rzeczy nigdy się nie nudzą.
Trochę mi HP zjechali. Kurde, teraz te przyszły czopki. Tylu to se mogą. Gdzie jest mój młot? Następny biegnie. Patafian. Kurde. Nie no, trzeba przekitrać na chwilę. To trochę mnie zjechali tutaj.
Bez dwóch zdań, potrzebuję tego więcej. To na pewno szkodliwe, ale czuję się świetnie.
Tutaj przejdziemy. Trochę mnie katar męczy. O, to jest dobry młot. Głupi jaś. Pyk, pyk, pyk. A ta pałka jest słaba.
Mordę.
Jak tak będę walczył, to na pewno daleko. Czekaj, tam jest jeden. Kurde, drugi. Weź się rusz gdzieś. Dobra, tu w chałupie przekimam. Kitram. Benzyna. Kurde, rudy jestem.
Muszę dorwać więcej tego dobrego stafu.
Apteczka. Koń. Pełny magazynek. Nim zadzwonisz, to mnie tu już nie będzie.
Bez dwóch zdań, potrzebuję tego więcej.
Radar mi się skończył. Ale to nic. Kurde, widziała mnie.
Auć!
Kurde. Zauważyła mnie. A wytrzymały łeb miała.
To ten.
Look out, Jack. Yeah, we burning this bitch.
Tylko HP tracę przy tych wygłupach. Coś tutaj może będzie. Do wyleczenia się. Dobra. Michał Anioł. Tutaj nie wiem.
Ojejku, to musiało boleć.
Ale tu kurde księżulek to też kasę przy sobie nosił. Cały utarg chyba kościoła.
Przepraszam.
Z lewego też na hita leci. Też Michał Anioł.
Przestali mnie gonić, ale jeszcze... To jest za obraz. Nie wiem. Jeżeli ktoś będzie wiedział, a ktoś obejrzy do tego momentu, to może mi napisać, bo tutaj ostatnia wieczerza, a tego nie mam pojęcia. Dobra, można wyjść stąd. Trzeba iść do krówki.
Te, a ja to lach. Może byś zaczął obsługiwać? Potrzebuję steki na grilla z zrzeszenia psychotycznych przyjaciół.
Chyba nikogo nie będzie.
Kicha, muszę teraz sam poszukać. Pewnie trzymają je na zapleczu. Założę się, że drzwi są otwarte.
To taki screen wklejony. Mamy tutaj wytwórnię. Co to tam leciało? To
Co to? Hej!
trochę się zabawimy. Nie wiem, czy tymi młotami i tym wszystkim nie będzie ich szybciej po prostu zabijać, bo te bronie to też są tutaj trochę takie liche.
Popuściłeś.
Albo po prostu moje strzelanie jest takie liche.
To na pewno szkodliwe, ale...
Raczej to drugie to będzie. Ale cóż.
A podobałoby ci się, gdyby to ciebie ktoś nazwał świrem?
Do zabrania, co to było?
Nie mogę więcej benzyny wziąć. Ty papudraku. Co tam było? Już byłem. Też. Nie wiem, ale zawsze pod schodami coś musi być ukryte. To tak wszędzie jest, to jest od lat. Myślałem, że tego zabiłem. Wyrzutni do rakiet, coś tam, paliwo chyba. No musi być papudrak. Nie ma bata. O, kurde, poczęstuję granatem. Nie doleciał. Pff, ale te granaty lecą. Ale nie szok.
Au, mój klawikor!
Szok i niedowierzanie. Ale przynajmniej się zwróciło, bo
A, o to chodziło.
apteczka. Gruby ze sklepu. Co tu? Myślałem, że bardziej mnie porobi.
Tylko moja broń mnie rozumie.
Z tej amunicji to tu idzie w trzy dupy. To byłem mięcho. Leci patrol. Będzie zadymka.
Dużo tej amunicji leci, a 60 mi zostało. Oni wszyscy z shotguna, kurde. Nie ma jak później zebrać tego, żeby odnowić. Tam gdzieś był. To jest ta MP5. Można sobie przełączyć z pojedynczego strzału na podwójny. To nie był dobry pomysł. <laughs> Się guziki powaliły.
O, ten szajs jednak działa.
Woohoo!
Mor.
Słoty wpadły.
Jasna cholera! Chodziłem sobie bez dwóch zdań. O, ten szajs jednak działa. Syfnie się czuję.
Wszyscy MP5.
Sypnie się.
35 HP.
Droga, jasny gwint. Ten syf uzależnia. To na pewno. Jazda, dziewczyno. Już mi lepiej.
Dobra, i to będzie koniec pierwszej części. Tutaj się z wami żegnam, więc do następnego. Elo.